Siema, siema, siema. E, dawno nie robiłem filmików, no bo jeszcze co prawda po mnie za bardzo tak nie widać, ale już w trakcie zabiegów. E, więc jak mm, coś, to wybaczcie, jak gdzieś będę trochę przysepleniał albo co. Dobra, słuchajcie. Pierwsza rzecz to już dla wspierających na grudzień. Znaczy, to akurat na, na marzec. Czapki były przygotowane. Na grudzień dostaną ode mnie kominy, bo prawdopodobnie yy, w grudniu nie będę miał za bardzo jak losować i tam będę dosyć zajęty w ogóle. Yy, wiem, że niektórzy pewnie sobie tam pod nosem psioczą, marudzą, co to za gameplaye na tej na naszym kanale. No ale czasem takie rzeczy sobie tam wrzucam. No bo nie wszyscy tylko totalnie bronią i tak dalej się interesują, więc ogólnie tak. No nie mamy za bardzo teraz jak wam robić tych filmików, więc albo coś takiego nieraz wrzucę różnych, z różnych rzeczy, albo po prostu będzie kanał prawie że spał do no, czerwca, no bo tyle zajmie naprawa pewnych rzeczy u mnie. I żebym ja w ogóle jakoś taki w stanie był występować i w ogóle coś robić. Dobra. Więc wspierający dostaną kominki i dostaną takie, wiecie, na szyję, no nie komin do domu, nie? <laughs> I takie właśnie czapki, jak widzicie. I teraz tak. Planuję jeszcze w tym czasie zrobić może dwa filmiki. Z tego będzie tak, jeden na pewno coś do czarnoprochowców. Tak troszkę bardziej się tam pochylę nad tym tematem. I drugi na pewno też chcę, co prawda nie będzie mnie tam widać, więc może będę w stanie to zrobić, film o plecaku awaryjnym. No taki plecak, który tak naprawdę to każdy powinien mieć. No nie tylko każdy. Po prostu mamy rodzinę, tata, mama i dzieci. I tak naprawdę to tata, mama i te dzieci powinny mieć każdy swój plecak. Nigdy nie wiecie, co się stanie, co się zesra, brzydko mówiąc. I dobrze mieć taki plecak, który może leżeć. Będą tam rzeczy, które się raczej nie przeterminowują, a przynajmniej nie psują i tak dalej. Postaram się wam zrobić taki.
Filmik. Dobra, dziś w temacie obrony, samoobrony. Zakup taki ciekawy ze sklepu militaria kropka p l. No, kupiłem taką pałkę. Pałkę? Pałkę zapominaję, słuchajcie. Ech, dopiero co wypakowana. I słuchajcie, co to jest? To jest pałko, latarka, pala, paralizator. Mówiłem, że będę miał problem już. Yy, co mogę o tym powiedzieć? Hmm. Jest aluminiowa, jest chińska i się to tu odkręca. Nawet nie wiedziałem. A, i to ma takie kabelki, ok, ok. To trochę słabo tu. Mam nadzieję, że odkręcając już jej nie zepsuło się. Zaraz przetestujemy, bo wiem, że działała przed. Powinno być to lepiej zrobione, bo majtając może się gwint odkręcać. Dobra, aluminiowa. Co oznacza? To oznacza, że nie walimy po tępych, twardych powierzchniach, tylko jest to pałka do znieczulania miękkich tkanek ludzkich lub zwierzęcych. Patrzę, te zęby paralizatora są takie, jak to chińskie. Nie wiem, czy będzie widać, czy się wyostrzy wam. Spróbuję może tak. Jak się nie wyostrzy, to może zdjęcie wstawię, zobaczę. Tu te zęby lepiej wystają, tu w ogóle prawie nie. No mniejsza o to. Ma przypinkę, że można to do paska przypiąć. No ma. Ma o takie coś. Chociaż to tu jest tak delikatne, że pewnie przy mocniejszym pociągnięciu to się zerwie. Nie będę testował. Nowa pałka wygląda, jakby już ktoś ją używał troszeczkę. No ale to sklep militaria kropka p l wysyłka. No to tak jest. Jeszcze dzisiaj jak dotarło do mnie, to tu ta naklejka była w ogóle odklejona. I dalej nie będziemy komentować tematu naklejki. Ona tu zabezpiecza takie śrubki. Yy, poza tym, że jest to aluminiowe, kosztuje dwie stówy. To jest dosyć twarde. No, powiedzmy, zaboli. Nawet bardziej chyba... Hmm. Patrzę, że te ala wypustki tu No na pewno, znaczy nie na pewno, powinny teoretycznie pomóc. O, jak w kolano, w kość gdzieś trafić, w piszczel i inne tam golenie i inne sprawy. Ła, to trochę boli. Bardziej zaboli niż yy, płaskim. Natomiast... A, tu bym się nie bił, bo tu zastrzyki. Zresztą wszędzie zastrzyki. To nie mogę się za bardzo napieprzać tym. Yy, na człowieku, jak nie będziecie walić gdzieś bez opamiętania, to raczej może nie pogniecie. Nie jest to szczyt wytrzymałości, no jest to Made in China. Tu mamy tak. W pudełeczku jest taki wypierdek, nie? Widzicie? To taki kabelek. Można go wsadzić sobie. Wiecie, na kabelku jest taka wypustka, żeby... O, może tak będzie widać. Żeby odpowiednio wsadzić, ale tu yy, nie widzę różnicy. A może... Dobra. Yy, czyli nie wsadzicie go źle. Już sprawdziłem. No i wiecie, do gniazdka ładujecie. Naładowana. Dzisiaj sprawdzałem. Leżała yy, trzy godziny w samochodzie sobie w tym opakowaniu. Zimna jak kurna serce teściowej. <laughs> Pozdrawiam teściowe. Yy, I powiem wam tak, działała. Tu jest takie coś, nie wiem co to jest. Taki śmieszny wypustek dynks z dziurą, ale tak. Mamy coś takiego jak on-off. Bierzemy na on. I tu mamy teraz tak, suwadełko. To jest latarka. Nie wiem, na wasze oko, ale powiem wam, że no nie jest zła. Oświetla przyzwoicie. Jak ciemniejsze tam gdzieś zakamarki biorę. Zasięg na pewno ma jakieś dwadzieścia metrów bez problemu oświetla. A jak weźmiemy tak i tu ten przycisk, chociaż moim zdaniem mając rękę na pałce powinien spust być gdzieś indziej. Ten spust jest, zobaczcie, za daleko. Ja muszę gdzieś wygiąć tu palec. Owszem, suwadełko, jeszcze dajemy radę. Nie? Ale trochę ciężko, jak chcemy kogoś gzygnąć, wyciągać tą palec do spustu. O, ładnie hałasi.
Sądząc po dźwięku, bo już sobie nieraz się bawiłem paralizatorami o większej lub mniejszej mocy, to tu może być całkiem przyzwoite kopnięcie. Działa. Nie zepsułem odkręcając. Więc tak, zabezpieczenie w dół latarka, jeszcze bardziej w dół wyłączone i nie ma. Jeszcze na wszelki to off sobie tu weźmiemy. Dobra. Więc ogólnie wiemy tak. Działa. Ja się nie pierdelnę tym, bo zabić się mogę na tysiąc innych ciekawszych sposobów, biorąc pod uwagę mój stan zdrowia. Natomiast ogólnie nie powinno zabić to człowieka. I powiem wam, że no wydaje się okej. Na pewno, jeśli będziecie przykładać to do spodni, t-shirta i tak dalej, bez problemu bzyknie. Natomiast jeśli będziecie próbować yy, kogoś w puchowej kurtce gzygnąć w klatę, może być problem. Moim zdaniem oczywiście. Nie testowałem, brak chętnych. Chyba kupię sobie taką. <laughs> W ramach testów kiedyś może się znajdzie ochotnik. Natomiast powiem wam, że sam ten dźwięk, kurna, działa tak trochę zniechęcająco do ataku. Osobiście chyba bym się zastanowił grubo i konkretnie, zanim bym spróbował wystartować do osoby uzbrojonej w taką pałkę. To tak na pierwsze wrażenie. Ten dźwięk tak brzmi, że tak dosyć mocno może mnie pierdzielnąć i wyprostować. Więc osobiście wydaje mi się, że tak. Długość jest całkiem przyzwoita. Podsumowując, jakość ujdzie w tej cenie. Sposób włączania latarki i tego paralizatora ok. Yy, powiem wam tak, na pewno dobre zastosowanie do psów. O, bardzo często do mnie piszecie, pytacie się, ale to na fejsie to w ogóle mam wpytę, jak i co brać, by się zabezpieczyć na spacerze ze swoim pupilem, by nie ulec i nie być ofiarą Jakiegoś durnia, kretyna, który agresywnego psa potrafi puszczać sobie samopas po ulicy, mając w dupie po pierwsze innych. Poza tym on uważa, że jego pies nie atakuje, po czym nagle, wiecie, widzę, tak jak miałem w zeszłym roku chyba takie doświadczenie, idąc z parkiem, widzę jak chyba to był mini York, jakiś Yorczek, w zębach jakiegoś takiego ala hawie wilczura, czy coś. Kobieta płacząca, jakby jej dziecko rozszarpywano i tak dalej. Wcale się nie dziwię, bo to jej pupil. Ktoś, kogo obdarza uczuciami. Nie wie, nie wie kompletnie, co zrobić. Ma to właściciel tego psa. Stoi, się patrzy, jak ciele namalowane wrota. Yy, no co robić? Co robić? No, nikt z nas z broni palnej nie nosi. Poza tym też od razu strzelać do tego psa, jeszcze trafimy swojego i będzie wtedy kanał. Więc yy, bardzo często i gęsto mówię ludziom, by sobie wzięli, yy, kupili taki gaz. Zaraz wam pokażę. O! Taki gaz. To jest gaz tak zwany policyjny w strumieniu. Nie w żelu, tylko w strumieniu. Yy, bardzo dobrze działa na psy. Ja już kiedyś byłem, że tak powiem, prawie zaatakowany. No pies y, zbyt mocno okazywał, że chce mi się wgryźć w moją szynkę. Więc stwierdziłem, pies, sorry, tym cię nie zabiję, a przynajmniej ci dam delikatnie do zrozumienia, żebyś się odszczepił. Y, powiem wam tak, y, trzy sekundy, z czego dwie to próbowanie trafić mu w pysk, bo tak sobie wiecie, tu, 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 więc ja po prostu nic innego jak pstryk i po tym psie, aż go trafiło y, tu po ryjku. Nawet sekunda czy dwie nie minęły i jak pies dostał dziwnego wrażenia. Wyraz miny, mianowicie jakby mu ktoś palec w D wsadził. Po czym kolejne dwie do czterech sekund y, zaczęła się pojawiać piana na ustach, y, na pysku znaczy, y, lekki skowyt, lekkie dziwne zachowania, zaczął się dziwnie zachowywać, nie wiedział, co ze sobą zrobić. No mam nadzieję, że y, nie zaszkodziło mu to jakoś. Natomiast wyjmując i strzelając do tego, no już po pierwsze nie powinno się używać broni palnej do takich rzeczy, bo mogą ucierpieć osoby postronne. Nigdy nie wiecie, gdzie was co uderzy, machnie, odpali ta broń. Natomiast to nikomu nie zaszkodzi. Psu też moim zdaniem nie powinno.
W takim razie, no, bardzo polecam to. Natomiast, jeśli ktoś chce, uważam, że taka pałka powinna też skutecznie zniechęcić. Natomiast ja tylko uważam. Nie zalecam aż tak, żeby każdy to kupił i zaraz tym napadające psy atakował. Z racji tak naprawdę, że nie wiem, czy to było testowane. Tu niby ma napisane, że to ma... Czekajcie, zaraz gdzieś tu było. Gdzieś miałem. Tu, a nie. Tu na pudełku nie. Na pewno jest w tej instrukcji, ale jej nie będę rozwijał, bo to dla kogoś na prezent. Yy, w internecie sobie po prostu czytałem na stronie sklepu około chyba dwa miliony volt. Volt. Chyba to wolty. Jeśli się mylę, pomyl, yy, poprawcie, ale dwa miliony. Więc nie wiem, no człowieka teoretycznie to nie zabija, chyba że ma jakiś rozrusznik lub jakieś inne tam, wiecie, no zdrowotne yy, uchybienia, że takie coś może zatrzymać niestety pracę serca. Zdarza się. Każdą rzeczą, każdym działaniem możemy niechcący wpłynąć na to, że coś się stanie komuś. Bywa. Natomiast używać takich rzeczy i takich, i takich zawsze trzeba z głową. Nie ma rzeczy, której nie możemy używać sobie po prostu, bo nam się chce, bo mamy fazę, bez przemyślenia i tak dalej. Natomiast yy, ta pałka moim zdaniem powinna, samym dźwiękiem, nie wiem, czy jakbyście, wiecie, jakby ten pies do was zaczął coś naprawdę konkretnie, to jakbyście tak, wiecie, po pierwsze yy, mu poświecili po oczach wieczorem, zaczęli majtać, to nie wiem, czy on by troszeczkę nie ten, no ale już przepraszam, ale ten dźwięk powinien jednak mu dać się jakoś tak, wiecie, do pomyślenia. No, wściekłe zwierzę zaatakuje i tak, wtedy wy musicie się bronić yy, za wszelką cenę moim zdaniem, więc człowieka polecam po nogach. To moim zdaniem najtrafniejsze, że tak powiem, popieszczenie. Yy, zawsze, wiecie, są to spodnie, bo w zimę ludzie raczej w normalnych spodniach chodzą, nie chodzą w jakichś super, yy, że tak powiem, no grubych spodniach. Nieraz są kalesony, może być problem, ale tak naprawdę jeśli kogoś będziecie chcieli tym grzmotnąć, to po prostu mocne pchnięcie, aż go trochę gdzieś by odepchnęło, czy wiecie, że czujecie, że porządnie ta pałka tam się zalokowała i wtedy No ale wadą tej pałki. Fajne rzeczy tu mówię, ale co mi się kompletnie nie podoba? No najgorszym pomysłem, tak naprawdę jak patrzę, to jest ten spust. Nie może być tu. No kurna, no gdzie? Patrzcie, ledwo. Ja mam długie palce, a wysięgam. Patrzcie, jakbym trzymał tak, to lekko czubkiem kciuka jakoś to dam radę, ale gdy pchamy, to zobaczcie, już nie sięgam. Ja mam wyprostowaną rękę, gdy kogoś pchnę, nie sięgnę tego. No nie sięgnę. To muszę brać tak, no ale to wtedy chwyt słabnie. Głupi pomysł. Głupi. I to już bym skończył. Lekkim minusem troszkę wykonanie, ale za dwie stówy powiem wam, kupicie zwykłe taserki, jakieś tam paralizatorki. Jest wart swej ceny. Jakby jeszcze ktoś usunął głupi sposób spustu i go przybliżył lub coś gdzieś inaczej go trochę zalokował, żeby jednak łatwiej było użyć tego przy pchnięciu, bo uderzycie i potem kogoś bzz, pchniecie, żeby go trąciło, no to musicie niestety palca tego użyć. Nie dacie rady na wyprostowanym, patrzcie. Wyprostuję rękę i już nie, nie daję rady. Już ledwo dotykam. Zaraz zresztą spróbujemy. Tak, tak. Ale ile czasu i wysiłku, kiedy ta osoba musi dostać w ułamku sekundy. Spust jest zły. O, ogólnie da radę przeżyć tą pałkę. Dobra, słuchajcie. Dziękuję za oglądanie. Jeśli uważacie to samo, mniej więcej o tych pałkach, lub jeśli macie takie pałki, napiszcie w komach, czy już je testowaliście na ochotniku <laughs> i czy się sprawdzają. Jest to pałka taka z pięćdziesiąt centymetrów ma. No to jest to zawsze większy dystans i praktyczniejsze niż taki zwykły, wiecie, paralizatorek, gdzie staniecie kogoś, kto tak naprawdę musicie do niego swoją rękę prawie że przyłożyć. Tu macie no, około pół metra odstępu, więc możecie się wszystkim osłonić. Tak naprawdę wziąć cokolwiek, użyć jako takiej lekkiej tarczy, jakakolwiek, nie wiem, rzecz i tak naprawdę macie pałkę. A najlepiej to w ogóle mieć fajnie tarczę, ale takiej rzeczy to nie będziecie wozić. W każdym razie skórzany karwasz czy coś i możecie odsłonić i pacjenta, Wiecie, wspomóc elektrycznie. Dobra, ja dziękuję za oglądanie jeszcze raz. Piszcie, co uważacie o tych paralizatorkach. No ja powiedziałem, największą wadą to jest yy, no spust tego. Jest za daleko w ogóle to odsunięte. Gdyby to było te, no tak jak tu ta dioda czy coś, jeszcze dałoby radę sięgnąć palcem. Ktoś jeśli ma mniejsze łapki ode mnie, no to będzie miał poważny problem. Dobra. A ogólnie moim zdaniem do samochodu, yy, gdzieś idąc, nie wiem, z jakimiś troszkę pieniędzmi, z banku, że coś sobie bierzemy, można wziąć spokojnie. No, do banku raczej tego byśmy chyba nie wnieśli, ale tak. Dla ochroniarzy może być. Moim zdaniem może być. Wiecie, czego by mi tu, czego mi tu brakuje jeszcze? Widziałem takie paralizatory, gdzie e, macie gaz, rozpylacz albo właśnie w płynie, że naciskacie, możecie na te dwa trzy metry gazem i jeszcze go tym, tym. Tu to dopiero byłby pomysł, jakby tu jeszcze miotało gazem, bo wiecie, pst, kogoś i potem e, ty, ha, nie? To by było zarąbiste rozwiązanie. Wtedy dałbym spoko za taką pałkę nawet i dwieście pięćdziesiąt złotych. Ale nie dawajcie za nie więcej niż dwie stówy. sto dziewięćdziesiąt dziewięć w czym? Cholera. W militaria kropka p l. Bo są military, militaria i tak dalej. W militaria kropka p l. Da radę, da radę z tym zjeść. Dobra, po raz trzeci. Na razie. Do następnego filmiku.